Zbudujemy tę walizkę, co? Ground Station dla Mavica Mini, odcinek pierwszy. Sprawdźmy, czy to w ogóle ma szansę zadziałać. Pomysł, żeby aparaturę, pokrowiec na drona, mm, ładowarkę do baterii, czyli wszystko, co potrzebujesz do latania, władować w walizkę, nie jest taki nowy. Stacji naziemnych do innych dronów jest po kokardki. Nie spotkałem się jednak ze stacją naziemną do Mavica Mini. Dlaczego? Prawdopodobnie dlatego, że nie ma to najmniejszego sensu. Mówiąc o Mini, mówimy o dronie małym, przenośnym, kompaktowym, a jego zadaniem jest zrobić zdjęcie na Instagrama. Tyle. Dorobienie do niego walizki, która odbierze mu największą jego zaletę, czyli tą mobilność, a do tego będzie kosztowała no prawie dwa razy tyle, co cały dron, no jest to daleko od rozsądnego posunięcia. No ale po kolei. Założeń jest kilka. Po pierwsze, walizka ma poprawiać zasięg, dlatego wmontuję w nią antenę, która najlepiej działa z moich testów. Four Hawksa. I do tego większego, Raptora X R. Rozmiar walizki idealnie pozwala na przymontowanie anteny na jej przód. Ustawiając kąt anteny będę mógł celować w drona. Dwa. Walizka ma robić za aparaturę, czyli u góry w tym miejscu przymocowany będzie ekran. Na razie do testów użyję iPhone'a, a ostatecznie będzie to iPad. Sterowanie będzie odbywało się tymi manetkami, takimi dużymi przemysłowymi gimbalami, z dwóch powodów. Po pierwsze, ma być to zwiększenie precyzji. Po drugie, to nie są tylko dwukierunkowe gimbale, tak jak w dronie D J I, czyli przód, tył, lewo, prawo. Tutaj jest zintegrowane pokrętło, lewo, prawo, czy góra, dół, bo tym będę sterował gimbalem, oraz przycisk. I to będzie spust migawki. Trzecią funkcją będzie ładowanie baterii. Wewnętrzny akumulator, który będzie dużym powerbankiem, będzie zasilał zarówno nadajnik, jak i huba. Czy jest to skomplikowany projekt? Ech, nie do końca, ale powinien być ciekawy. Są dwa pewniki. Antena na pewno ląduje na zewnątrz.
A ekran na stówę ląduje w tym miejscu. Trzeba zdecydować, gdzie wylądują gimbale. Pomysł pierwszy tutaj, żeby łatwo było oprzeć ręce i manewrować. Pomysł drugi tutaj. I myślę, że skończy się w tym miejscu. W tą walizkę będzie można schować drona. I pomyślałem, że najfajniej byłoby, gdyby udało się go zmieścić rozłożonego, bez osłonki gimbala. Gąbka, którą tu włożę, będzie wycięta idealnie pod gimbal, tak żeby wkładając go, no właśnie, tylko nie wiem jeszcze w którą stronę, tak żeby wkładając go, gimbal blokował się samodzielnie. Zmieścić trzeba tu jeszcze tak naprawdę tylko baterię i nic więcej. Także projektowania tutaj, no powiedziałbym, nie za dużo. Użyję profesjonalnego narzędzia mierniczego. dziesięć centymetrów tutaj i trzy centymetry u góry, czyli trzynaście centymetrów. Gimbal ma dziesięć, niecałe, czyli muszę go umieścić trzy centymetry nad podłogą. No to chyba nie ma na co czekać. Tu już trochę kombinowałem. Sprawdzałem, czy działa. Działa. Co potrzebujemy mieć z nadajnika wyciągnięty na zewnątrz? Będzie on rozebrany w pył, dlatego kabel U S B będzie podłączony na stałe. Jak go ładować? No więc mam rozwiązanie. Ta aparatura jest już rozebrana i to ją będę montował, bo musiałem sobie posprawdzać, jak tu jest to wszystko rozwiązane, żeby móc się przygotować do projektu. Bateria łączy się przez cztery kable, dwa czarne, dwa czerwone. To założę się, że są to po prostu zdublowane plus z minusem. Kupiłem więc sobie coś takiego. Ładowarka U S B do baterii jeden S. Jak podłączę gimbale? Jest to zwykły, najprostszy gimbal, czyli wychylenie w każdej z osi odczytywane jest na podstawie potencjometru. Dokładnie tak samo jak tutaj w oryginalnej aparaturze. Dlatego nie będę nawet wylutował tych potencjometrów, żeby później ewentualnie w razie kompletnej katastrofy móc złożyć ten nadajnik, tą aparaturę do kupy jeszcze raz, tylko zdubluję potencjometry. Kiedy te się nie będą ruszały, nie powinny negatywnie wpływać na, na, na odczyt tych potencjometrów. Kiedy wszystko zabangla jak powinno, wtedy najwyżej wylutuję te.
Teraz trzeba to polutować do tych punktów. Co się może stać, to mogę polutować to źle. A jak to polutuję źle, to się będzie kręciło w inną stronę. Te kabelki niebieskie to jest przycisk, czyli po prostu zwarcie, a biały, czerwony, czarny to jest potencjometr. To samo co tutaj. Wygląda na to, że trzeba przeprowadzić pierwszy test. Pierwszy test będzie polegał na tym, że podłączyłem na krótko wszystko. Podłączę teraz telefon i zobaczymy, czy po odpaleniu to nie zajmie się ogniem, a następnie czy działa pokrętło od ruchu gimbala, spust migawki, no i ruch drążków lewo, prawo, przód, tył. Hehe, działa. Góra, dół, lewo, prawo. Góra, dół. Czy teoretycznie byłbym w stanie teraz tym lecieć, sterować kamerą i nagrywać wideo? Spróbujmy tu teraz podpiąć jakieś ładowanie. Kiedy to się przynajmniej prawdopodobnie e, ładuje, zajmę się zabezpieczeniem tych lutów. Procedura standardowa. Pięknie. I tu też.
Ten silikon w razie czego łatwo schodzi, ale będzie jakieś dodatkowe zabezpieczenie, żeby nie pozwierało, jak będę tym manewrował. Poszedłem na obiad, ale wrócę i straż pożarna mnie zastanie czy coś. No nic, poczekamy. Jest to pierwsza przymiarka, także pokleję wszystko na glugana. Jedyny wkład, jaki znalazłem, to niebieski brokatowy. Trudno. Z takich pojemniczków zrobię podstawki pod gimbale, żeby mieć ten odpowiedni, tą odpowiednią wysokość. Tak jest trochę za duże, ale pokaże mi to, czy w ogóle jest w miarę wygodnie tym operować. Yy... Wykręcam płytę główną i jedziemy. Oczywiście podziałem gdzieś glugana. To wygląda, jakby się tu jakiś jednorożec zażygał. Kapkę za wysokie. Mm, pierwszy lot za mną. <laughs> Fajne, nie? No i działa, wersja alfa działa. W tym odcinku to byłoby na tyle. W następnym wezmę się za zrobienie z tego pełnoprawnego produktu, czyli narysuję w trzy D parę wypełnień, zamówię sobie dociętą pleksę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Trzeba jeszcze jakieś przełączniczki dorobić, wyjście do ładowania, pewnie gdzieś z boku. No ogólnie kosmetyka. A. No i iPada zamontuję zamiast iPhone'a. W tym odcinku to byłoby na tyle. Jak się podobało, łapki w górę, subskrybuj ten kanał, możesz mnie wspierać na Patronite oraz kupując rzeczy w sklepie. Dostępne koszulki, kubeczki, etui na dokumenty i kamizelki z kieszeniami.
Wow.
W każdym razie mam nadzieję, że się podobało i do następnego. Hej!